Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony wasz ulubiony gracz, TataRafał. Jak zapowiadałem, to jest ostatni chyba filmik, ostatni oby, trzeci. Mamy 2 godziny na 2 godziny 50 minut na zrobienie tego wyzwolenie. Tak, szybko odbierzemy sobie tylko nagrodę dzienną. Czas się kończy, czas nas goni. Proszę Państwa, co to będzie? Uda się czy się nie uda? No i zapraszamy do pisania komentarzy w międzyczasie, tak sobie powiem. Piszcie komentarze, piszcie, co byście chcieli zobaczyć w naszych filmikach. Coś przyspieszymy. Tutaj też tylko 2 godziny. Dobrze, no to co? Jedziemy. 5 wygranych. 5 wygranych, 2 godziny. Ostatnio się tam udawało, kurczę, w 30 minut. Dobra. Jedźmy. To musi być ostatni filmik, to musi się udać. Oj. Aha, nie ma amunicji. Trzeba się podleczyć i co? I atakujemy. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. O, udało mi się strzelić tym mocnym strzałem. Zburzyłem im tą jedną zaporkę. Doładowanie. Ojej, ojej, nie, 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 nie. Uff. Kurczę, ale cisną, ale cisną. Jejku, ciężko. Ciężko teraz idzie. Oj, to mnie tak ciągnie, kurczę, zabiła mnie. Dobrze jest. Kaktusik to przysłapał. Dawaj, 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 dawaj. Ciśniemy, nie ma hehe. Buch mu. Dobrze jest. Jest gol, jest, jest, jest. Dinstro coś tam trafił gola. Dobrze jest. Dobrze jest. Jest gol drugi. Jest. Jeszcze minuta została, także udało się nam to zrobić co w 2 minutki, nie? Niecałe. Zwycięstwo, dobrze. Jeszcze 4. Jeszcze 4, proszę Państwa, jeszcze 4. Damy radę? Damy? Co powiecie? Jest szansa? Nie słyszę was, nie słyszę. <laughs> Musimy dać radę, nie ma wyjścia.
Tak jest. Patrzcie, idziemy, idziemy. Teraz mamy co? Tego takiego dziwaka, nie? A co tu mamy? Aha, tu jest na śmierć, dobra. Zagadałem się, nie poczytałem, co tu mamy za misję. Jeden od nas już nie żyje. Dajmy mu doładowanie. Jest. Strzelaj, strzelaj. O, jest, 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 dobrze jest. Muszę się podleczyć. Dobra, ja uciekam. Chociaż jeszcze sobie wybuchnę raz, dobra. Uciekam. U nas ten ból obrywa fest. Oj, uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze, ja mam ten. Nie mam jeszcze doładowania, ani razu nie trafię. Nie mam doładowania jeszcze. Tego, żeby sobie zrobić mocne takie uderzenie. Patrzcie się, no. Kurczę, już mało brakuje, tak mało brakuje. Oj, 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 bo zginę, bo zginę, muszę uciec. Muszę się na chwilę schować, podbadać, podleczyć. A u nas znowu ból tak zaatakuje, że no, on im tam wpada, nic z tego za bardzo nie ma i zabili nas, nie? Po co, na co? Aj, normalnie. Dobrze, no, dawaj, dawaj, dawaj. Mamy 1 na 1. 5 minut nagranie, widać tam w tle. 5 minut już trwa nagranie, mamy jeden wygrany, jeden przegrany. No tak średnia będzie 1 do 1, to nie będzie źle, nie?
You got over.
Oj, zginąłem. Chyba Shelly to jest ten kapeluszu, nie?
I am one yummy hungry
No i gol. Strzeliła gol, nie?
home baker, shaker.
Oj, nieładnie, nieładnie.
Taste the love.
Dawaj, idziemy, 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 idziemy. Ból tam zrobił przejście. Strzel! No, Jezus, bo to podanie było takie jakby i...
Nie wiem, zabili mnie. Ale oni zabili ich, dobrze jest. Idziemy, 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 ciśniemy, ciśniemy. Przygrzać, dobra. Jest, wygrana. Dobrze, 6 minut, dwie wygrane, jedna przegrana. <laughs> Jeszcze 3, jeszcze 3. Damy radę, musimy dać radę. Nie ma wyjścia, musimy dać radę, no. Nie poddamy się. Mamy na to 2 godziny. Co prawda na nagranie mamy tylko pół, powiedzmy, ale... Mamy teraz co, kaktusika, no dobrze, zbiory klejnotów. Też nie ma źle. I znowu jest Shelly przeciwko nam. Znaczy Shelly w przebraniu kota w butach. Ciap, ciap, ciap. Ciap. Nie w życiu, kurczę, dałem sobie ten mega strzał, super strzał i... A dobra, nie ten, nie zużyłem go, dobrze jest. Ja go muszę wciepać tam za krzeczory. Doładujemy się troszkę. Zbieramy, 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 zbieramy i strzelamy. Nie poddajmy się. Stoi tam troszkę przywolni. Dobrze jest, tu gdzieś widziałem, o właśnie ból tu ganiał. O matkości. Leci następny, ile mamy? 9. Dobra, brakuje nam jednego klejnotu. Brakowało jednego, a teraz będzie brakowało. Ja cię, wszystkie wzięli. A, bo ten uciekł, no. Filip. Filip uciekł i co z tego, no. Przecież trzeba grać, żeby wszyscy grali. Dobra, ja mam 7, ale to nie zmienia faktu, że oni mają ich dalej więcej. No gdyby Filip nie uciekł, gdyby nam pomógł, no nie?
Zawsze się trafi taki, co ucieknie, schowa się i... Kurczę, no byłoby. Była duża szansa, no jakbym się wycofał, uciekł, jakby on tam strzelił, to mógłby to przejąć, nie? A chociaż no mógł nie widzieć, no. Mógł być poza zasięgiem, wiecie, wzroku i nie widzieć, że my tam obrywamy. A co tu mamy? Aha, te strzały znowu.
First takedown.
Coś tam jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, lej go, lej go. Kurczę, widzisz, zabił nas dwóch.
Brawn and beauty. Cheater, I'm too pretty.
Ty, co to było? Co to było? Ja nawet nie wiem, jak zginąłem.
Hey, watch it.
Ja nawet nie wiem, jak nie zginąłem. Jak to było, to już świetnie jest, nie wiem.
4 takedowns left.
Kurczę, jakoś słabo mi to dzisiaj idzie ten kolczyk.
Double takedown.
Palcie się, dobra.
Team takedown.
Doładowanie.
This is too easy.
Dobra, no nic, no tu raczej już zginiemy, bo to jakoś tak bez szans byliśmy tutaj. Tu byliśmy bez szans. No nic, no nic. Ciężko, ciężko. 10 minut i nic, stoimy w miejscu. Utknęliśmy. Biorę klejnotu. No dobra, niech będzie strzeli. Niech będzie strzeli. 11 minut gry. No kurczę, jeszcze będzie tak, że nie damy rady. Musimy dać radę, no nie ma wyjścia. Ten zaś został. Ło. Widzicie, jak ten? W trójkę wszyscy uderzyli i nas wykończyli, a u nas jeden sobie uznał, że będzie spał, nie? Dobrze, podpalił mnie, ale nie zmienia to faktu, że go zabiłem. Dobra, ucieczka. Oni mają 5 już. No skąd mają 5? Ła, dobra. Ale strzał.
A, zginąłem. On mnie podpalił. Oni tam podpalają, nie? Gościu ma opcję od podpalania. Dobrze, zdobyłem 2. Nie wiem, czy to dużo, jak oni mają nic tyle, nie? No dobra. To był szybki napad, szybki ten. I co mamy? 11. Nie atakuj tak bardzo. No, uciekaj. Trzeba go czymś zająć, żeby do ciebie nie podchodził. Co nie zmienia faktu, żebyś nie szalał, gościu. <laughs> Trochę przyspał, ale potem się obudził, widzicie, ten It mama. Mama. Dobrze. 23 wygrane mamy. 23 wygrane. 23, jeszcze dwie wygrane. Dwie wygrane. Ciekawe, jest jakaś szansa, kurczę, w ogóle. Musi być. Musimy dać radę. Nie poddawajmy się. Teraz gramy tą. No dobra. Tym młotem udarowym, nie? Młot udarowy uderza nawet przez te. O. Oj. Dobra, podleczymy się troszkę i zaatakujemy ich tak. Fajnie było im tam przeskoczyć tak z nienacka. Dawaj, to gdzieś jest Colt. Dobra, nie ma. Co to za hehe.
This is one wicked ripper.
Dobrze, na razie nie ma źle, nie ma źle. Okej, atakujesz. A zginąłem, dobra. Przejmują wszystko. Dawaj, dawaj z powrotem wszyscy. Kurczę, nie lubię takich chłopków, którzy z bliska biją, uderzają, no ale dobra, niech będzie. Szybko przyspiesz. Szu, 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 szu. O. O. Dobrze jest, dobra. Mam 5. Zginąłem, ale przejmijcie to szybko. Szybko przejmujcie. Dobrze, mamy 9. Uciekaj już, biegnę ci pomóc. Już biegnę ci pomóc. Ja go zatrzymam, nie martw się. Dobra. Aha, Colt go zabije. Nie może go zabić. Widzicie. Tak. Schować się, żeby... Oj, schować się. Podpalił mnie, ale dobra, udało się. Mamy 9, oni mają 7. Musimy zrobić tylko jeszcze jeden. Ja bym tam wysłał do ataku kaktusika.
Oj. Bo kaktus jest, no jest, nie ma nic do stracenia, nie? Ani jednego. Oni odliczają, oni odliczają, szybko. Kurczę, dawaj ich, dawaj ich. Dawaj, gdzie jest ten, co ma 5? Dobra, zabiłem jednego, ale... A nie udało się, kurczę, no nie udało się tym razem. Kurczę, więcej zgrania musi być. Szkoda, że nie można z kimś rozmawiać na bieżąco, nie? Jakoś przez mikrofon, że mnie nie słyszą, bym mówił atak czy coś, nie? Albo ktoś by mówił, nie, idę z prawej, ja idę z lewej. Mamy 16 minut, jeszcze dwie te trzeba zdobyć. Dwie wygrane. Zobaczymy, co jest za nagroda tam. Się nie mogę doczekać. Co to jest? Aha, znowu 10 śmierci, tak. Pierwsza śmierć? O, już kogoś zabiliśmy. Dobrze, super. No, pomyliłem się. Gdzie jest to? A, zginąłem. Dobra, nic. Jedziemy dalej. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Oj. Dobra, kaktusik zginął. A, jest jeden. <laughs> On mnie, ja go. No dobra, niech będzie, nie? Dużo jest takich, co oni nas, my ich, nie? 1 do 1. <laughs> Śmierć za śmierć, nie? Kurczę, tam ucieka.
4 takedowns left.
Była szansa? Dobra, dobra, jest 7. Jeszcze ten ucieknie. Ból nam uciekł. Dobra, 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 jest 8. Ajdź. Teraz Shelly by trzeba było dogonić, no ale ryzykować życie za nie wiadomo czemu by nie. Dobra, żebym się trochę doładował.
1 takedown left.
Zabicie, nie było nikogo na dobitkę, ty 10 i oni nas... Nie, no nie było nikogo na dobitkę tam.
Znowu Coltem, no dobra, niech będzie. 18 minut gry i jest ciężko. Powiem wam, że jest ciężko dzisiaj. Poprzedni odcinek to mogliśmy trochę jeszcze pociągnąć jednak. No ale też, no jak nie ma czasu, to nie ma czasu, nie? Ty zabił mnie. A ja strzelałem 100% strzałów, w niego trafiłem. No i ból jakby go dobił, to już by było po nim, nie? No. Idź. Czekaj, nie będziemy się tak papryczkować z tym. Odsłonimy sobie trochę tą trawę. Dobrze, to mi... Tyła mi idzie. Idzie od tyłu. Uważajcie. Już tam idę też. Shelly mnie zabiła, dobra. Doładowanie. Jest, jest, jest i ucieczka. Ucieczka, ucieczka. Kurczę, no zginęliśmy wszyscy tam. Ale pięknie to poszło. Zaatakowaliśmy wszyscy i widzieliście, co się stało. Nie, no teraz też przegramy. Chyba że wszyscy naraz zaatakujemy. Dawaj, zginąłem znowu. 7. Nie, no ból już został stać. No czemu stoisz? Kurczę, no. Dzisiaj no najgorzej, jak któryś tak o jaja se robi, nie? Stanie i stoi, nie? Następna rozgrywka. Kurczę, no nie mówcie, że nie dam rady. Dobra, 20 minut. Jedziemy z koksem. To znowu jest na te śmierci, bo to jest ten, nie? Ta plansza, co to zabić, dobra. No, pierwsza śmierć, on poszedł prosto w nich, nie? Dobra, też zginąłem. Druga śmierć, ale jeden z nich zginął, dobrze jest. Co? Wow, ale my giniemy.
Four takedowns left.
Czekajcie, no nie masz... Nie ma co atakować tak w pojedynkę. Musimy wszyscy atakować. Patrz, ten zaś już leci tam do przodu, nie wiadomo czemu, nie? Może i była szansa tam Shelly polować czy coś, no ale kurczę to.
One takedown left.
Dobra, i teraz trzeba uciekać. Zabił go, no co? Nie zabił, nie? No po co oni atakują tak ten? Ja nie mogę, dzisiaj to się trafiają sami, nie wiem, wszyscy śpią czy co? Dobra, mam kolta. Cześć. Muszę mieć dwie wygrane i nie umiem tego zrobić. Po prostu nam to dzisiaj w ogóle nie idzie. Znowu zginąłem. Pojadłaś?
A ty nagrywasz?
Tak, nagrywam. I chcę ten jakiś taki, tu jest super doładowanie czy coś tam.
Sorry, noob.
Nie mam amunicji, dobra, ale... Ach, kurczę, dobra. Mało brakowało, widziałaś?
No, widziałem.
A, normalnie dzisiaj mam takich jakichś wspólników, że coś nam to w ogóle nie idzie.
Jakby nie byłeś, to fajnie by ci się zrobiła. Mogę
No wiesz, musisz iść umyć zęby teraz, zawsze do szkoły.
Ale
To idź ogarnij i może jeszcze będę grał, jak przyjdziesz. Strzał na bramkę, no strzel. A, to... A, udało się. Nie chciał strzelić, nie wiem czemu. Dobra, skończyliśmy puchary. Strzelaj. Dobra, jest. Weź to, no, zabierz i... To jest teraz osłabiam. A, nie udało się zasłabić za bardzo. <laughs> Trochę tak, no, trochę zawsze. Mało niewiele, jak to mówią. Na razie prowadzimy. Nie będę się tu jakoś specjalnie ten... Już nieraz tak było, że potem się przegrało, nie? Znowu pusty magazynek. Ja cię gacie. Najbardziej wkurza, jak mi się już kończy magazynek, jemu zostało minimalnie życia i on żyje, nie?
This is too easy.
Zabijcie go, dobra. Szybko doładowanie. Dobra, zginąłem. Ale oni mają 8 sekund na trafienie gola, z czego my się odradzamy wszyscy, więc znikłe szanse były, że trafią. No, jest pięknie, w końcu jeden, w końcu. Jeszcze jeden wygrany, jeszcze jeden wygrany. Jeszcze jeden, zobaczymy, co dostanę. Ciekawe, co będzie w prezencie. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Też się muszę iść ogarniać, kurczę. Mam świecić przykładem, a tu cisnę, nie? Ojejku, ja gram bólem. No ale nie powiem, żebym był tam jakoś specjalnie zachwycony, no ale... Dobra, nikt stąd z diamentami nie odjedzie, chyba że mnie. Dobra, mam 3. Mam 3, u nas ten dziwny czerwony ma 1, dobrze jest. Okej, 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 idziemy, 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 idziemy. Ciśniemy. Kaktusik tu nie miał szans, jak ja jestem z bliska z tym shotgunem. Ło, teraz musimy uciekać, bo udaruwa jak zaatakuje z bliska, to jest ciężko. Bo już mi się tu chyba telefon trochę przygrzał, bo mnie trochę nosi. Na tego mam szansę, mam szansę, mam szansę. Dobra, jest. Zlikwidowałem go. Odliczamy, czyli trzeba to utrzymać teraz przy nas te diamenty. No chociaż oczywiście ktoś tam zawsze musi się wykazać, nie wyskoczyć do przodu. No na jedno tak, nie chcę się ukrywać, więc... Dobra, jest, wygraliśmy. Wow. Ciężko było, ciężko, bo dzisiaj było naprawdę ciężko. Ale jest. Idźmy po wygraną. Idźmy po to. Jest, co to jest? Wzmocnienie, jest. I co, tylko Shelly dostała to? Co to było? Będę musiał na pauzie sobie zobaczyć. Czekaj, zobaczmy jakąś inną misję. No dobra, ale co? Nowe wydarzenie za ten. Dobra, niech będzie. No ale co to, losowy wybór, chłopka. Dobra, no ale zdobyłem to wszystko.
Dobra, udało mi się to zdobyć. Nie wiem, jakieś super doładowanie Shelly dostałem. No to sobie możemy razem zagrać w takim jakimś.
Czym ty grasz? Co to jest jakiś zakaz?
Wyzwolenie wszystko losowe. Nie wiem, no ja kończę. Jak coś to ten, dobra. To ja się żegnam, widzowie. Muszę pooglądać, co wygrałem, no ale to muszę zobaczyć na powtórkach, bo kurczę, ale jest jakieś dla Shelly, jakieś coś wygrałem, bo to pokazywał Shelly.
Aha, dobra.
Ja muszę się ogarniać już. O, tu do niej coś dostałem. Widzicie? Patrzcie się. Takie coś. Ale muszę go dopiero odblokować. Widziałeś? Takie dostałem na 11 poziomie. Jakiś piorun dostałem.
No.
I chyba w którymś jeszcze może go dostałem. W sumie nie wiem, przy czym to widać. Tu jest tylko do 10. No na pewno Shelly go dostałem. To super doładowanie. Może Colt, bo Coltem też się tam grało. Colt nie ma, tamte ma tylko, nie?
Colt nie ma.
Tu mogę sobie u Colta to jedno uzupełnić jeszcze. Ale nie mam tysiaka, więc luz. No to dobra, ja czekam na następny sezon, czyli za 2 godziny będzie nowy sezon. Tych misji już dzisiaj nie zrobię, bo już nie zdążę. Także co, do zobaczenia, widzimy się następnym razem. Pa, pa!